Siemanko, z tej strony Bella i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Minecrafcie, bo jest dzisiaj środa, z tego co ogarniam, widzowie, i dzisiaj przyjdzie nam coś pięknego tworzyć w naszej wiosce. Będę dzisiaj budować ogród dla Vito, bo uwaga, ja o tym zapomniałam. Chyba bardzo dawno temu wam o tym mówiłam, jak jeszcze robiłam jego domek i teraz tak sobie czytałam komentarze pod ostatnim filmem z tej serii i widzowie, napisała mi fanka, że przecież nie zrobiłam ogrodu, więc no hello, trzeba to nadrobić, widzowie. Co nieco sobie wzięłam z ekwipunku, ale też będę wam pokazywać, co tutaj jeszcze mogę użyć, dlatego widzowie, no cóż, duży projekt nam się tutaj szykuje, dlatego musimy lecieć. Ale ja pamiętam, że tutaj jest jakieś tajemnicze przejście, gdzieś coś o tutaj, dobra. Więc moim zdaniem trzeba to bardzo dobrze jakoś obudować, więc w tym momencie potrzebne są chyba fensy i jeszcze ta gate mi się wydaje. Tylko dobra, wyrzucę mieczyk. I chyba to jest tu? Dobra, okej, to jest tu. Więc teraz, żeby wszystko zadziałało, widzowie, to teraz tak, zrobiłabym tak. Dobra, no będzie takie coś. No i tu jest brameczka. Może to nie zostanie na zawsze, ale po prostu niech na razie będzie, żeby mi to tutaj nie przeszkadzało, no bo ja niechcący coś tam postawię, no i jak będziemy tam wchodzić? No więc uwaga. Pamiętacie? Pamiętacie, że tak, był tutaj taki grillek, jakieś siedzenia, jakaś woda, jakieś coś, oh my god, jaki tu jest bałagan. No bo przecież był plac zabaw dla Izabeli, ale nie ma Izabeli, więc właśnie trzeba to, słuchajcie, naprawić. Teraz tak, mamy tutaj grillka, bo ja bym chciała też coś takiego tutaj dać, ale mamy też takie fajne fireplace, ale też mamy taki fireplace. No i nie wiem, co jest tutaj teraz lepsze, widzowie. Wydaje mi się, że tego grilla sobie tutaj zostawimy, ale musimy to ułożyć jakoś tutaj inaczej. A plac zabaw mógłby być jakoś też tutaj, chociaż na razie parcia nie mam takiego, żeby go budować w ogóle, tego właśnie ten plac zabaw, wiecie? No bo tego dziecka tutaj nie ma. Uff, bałam się, że normalnie będą tutaj rybiki, ale nie. Uważałam, co wtedy tutaj stawiałam, więc no nie ma rybików. Na szczęście całe. Dobra, to niszczymy, tutaj równamy, będzie git. No i jest tutaj ta zjeżdżalnia. My jesteśmy duzi, więc nie będziemy tego używać. Ale uwaga, widzowie, bo coś innego tutaj można zaraz stworzyć. Oh my god, co to za lawa, ludzie! Tu mamy te przejście, dobra, ja je już pamiętam, a przecież mogę latać, ale uwaga, tutaj jest coś, co można byłoby fajnie zrobić, tylko wolałabym zrobić to tutaj. Dobra, o coś takiego, nie wiem, jak to będzie wyglądało, ale chodzi o diving board, czyli skakanie do wody. Poczekajcie, ja sobie już przestanę lecieć. Poczekajcie.
Dobra, ale da się widzowie, więc niech będzie coś takiego. Całkiem to jest spoko rzecz, mi się wydaje. Spoko, spoko, możemy sobie skakać w ten sposób do wody. Czegoś takiego na bank się tutaj nie spodziewaliście. Ja jeszcze usunę te <laughs> torcze, co gadam, usunę. Mamy coś takiego, więc to sobie będziemy lecieć i skakać do wody. Ale uwaga, piaskownicę sobie też możemy oczywiście zniszczyć, bo ona jest totalnie niepotrzebna. Taka huśtawka, no nie wiem, bez sensu, ale takie siedzonka, no to jak najbardziej. Halloweenu jeszcze nie ma, choć powiem Wam szczerze, że już się nie mogę tego doczekać. Ale dobra, i teraz tak, barbecue. Na pewno przydałby się coś tak, przydałby się barbecue. Tylko co ja muszę tutaj wpisać? A wpiszmy grill po prostu. I jest tak grill, okej. No dobra. I zobaczcie, mam tutaj takie siedzonka przygotowane, co nie? Takie fajne jakby chilloutowe, ale widzowie, jest jeszcze wiele naprawdę różnych rzeczy. I patrzcie na to! Uuu, lala, campfire, dobra, to już mamy użyte, bo ja bym chciała, o, dobra, jest log seat, dobra, właśnie, ja bym chciała taki log seat fajny, użyć na przykład w sumie tu, bo czemu by nie, ale niech tak będzie i na takim ognisku można sobie widzowie siedzieć. I teraz taki log seat, pyk i pyk, to może dalej trochę odsuńmy, dobra. I czy to działa? Ej, działa, jaki wypas, można sobie przy tym normalnie siedzieć, ależ to dobra. Więc taki będzie, słuchajcie, mały kącik po prostu, ale żeby to nie było takie badziewne, <laughs> to słuchajcie, tak, mogłabym to obudować, ale mogłabym też zrobić altanę, widzowie, tutaj. Dobra, a robimy, słuchajcie, altankę sobie tutaj jakoś na środku. Nie wiem, co to wyjdzie, ale widzowie, coś takiego. I mogłaby być po prostu taka łatwizna i zrobiłabym ją kwadratową w sumie, a co tam, żeby na razie nie szaleć, widzowie, aż tak, więc zróbmy to w ten sposób. Dobra, ale może byśmy jeszcze jakoś powiększyli, może zrobilibyśmy to naprawdę duże takie, spójrzcie. Ej, dobra, nie wiem, czy ten tutaj słupek nie będzie przeszkadzał w jakimś doglądaniu i tak dalej, no ale dobra. Nie wiem, słuchajcie, nic tutaj nie jest liczone i tak dalej, nie jest to na wymiar, ale próbujemy. I teraz slaby są mi potrzebne. No i dobra, jak już wzięliśmy takie coś, to weźmy też takie drewno na suficik właśnie. I ja bym chciała to wszystko właśnie wyłożyć tymi Slabami.
1 hour later.
No i dobra, i tutaj mamy takie jedno wielkie miejsce do właśnie zaaranżowania. No i to może być ciekawe. Dobra, będzie to tak. O, i teraz już się robi tak, że zobaczcie, co się robi. Dobra, bo tu jest krzywo, ale dobra. Łączymy, widzowie. I teraz tak, to też ze sobą trzeba połączyć.
2 hours later.
No i tutaj może być po prostu takie większe wyjście, moim zdaniem. Dajcie znać, co myślicie o tym, żeby to jeszcze tak obudować. Ale na przykład byłoby coś takiego, to już i tak moim zdaniem więcej właśnie wpuszcza tego świata i mi światła, co ja gadam, i mi się to bardziej podoba. O, coś w tym stylu, zobaczcie. Tak, o, spoko, spoko. To jest moja wielka improwizacja, widzowie. To nie jest tak, że ja sobie gdzieś to znalazłam i zżynam, tylko ja sobie tutaj to sama wymyślam. Ups, widzowie. Pyk, czekajcie, bo to jeszcze nie wszystko, widzowie. Dobra, na zakręcie zrobimy coś takiego. To się już nam bardzo rozrasta. Pyk, pyk, dobra, o tu, pięknie, pięknie. Tu chyba będzie za blisko. Dobra, pyk, pyk, pyk. Co to jest? Dobra. I pyk, pyk, pyk. Dobra, widzowie, ej, już jest tak trochę jakby prywatnie. Dobra, dobra, w porządeczku. Mamy tutaj jeszcze taką fajną właśnie huśtaweczkę. Okej, niech tak będzie. Jedna będzie tak, ale uwaga, tutaj jeszcze potrzebne jest światło. No i mógłby być glowstone, ale chyba wolałabym dać właśnie torcze. I torcze by sobie stały w tych miejscach, gdzie są dziury, właśnie na tych fensach. Oh my god, no po prostu szaleństwo. Tam nie dam, żeby jednak troszeczkę było ciemno. Nie, dobra. No dobra, dam. Okej, dobra. Ej, to fajne jest. Fajnie to wykminiłam, widzowie. Zobaczcie, zobaczcie. Pyk, mamy to. Okej, i tu. Okej, i tu. Dobra. <gasps> Ale pięknie. Ale będzie pięknie. Tylko te takie niepotrzebne rzeczy trzeba zniszczyć i naprawdę będzie pięknie. Ale fajnie. To tu postawmy, bo to takie ładne jest. Kącik, a tutaj moglibyśmy mieć miejsce właśnie też na takiego grillka, wiecie. No właśnie, czyli bardziej by się przydał stół, słuchajcie. Stół taki na dwór. Tylko tak się zastanawiam, który by tu stół wziąć. Podoba mi się ten, trochę przeszklony. Okej. To jest spoko, można jeszcze sobie to wziąć. Budka dla psa.
Co by tu jeszcze wziąć? Ej, to są naprawdę fajne rzeczy, bo zobaczcie, można w ogóle wziąć taczkę, jakie to jest ekstra. Możemy wziąć, słuchajcie, jeszcze jakieś roślinki. O, i mamy tu leżaki i tu mamy te krzesła. Dobra. I mamy te krzesła i mamy tego grilla. Okej, tam mamy takie kiełbaski, ale tutaj możemy mieć, słuchajcie, jeszcze inne po prostu kiełbaski. Tu możemy mieć takiego grillka, tylko że to za blisko po prostu stoi, więc musi stać sobie tutaj. A tu po środku, nie, nie, nie. To może stać sobie tutaj, dalej. A nie, bo tam mamy tą taką skocznię. Dobra, niech on będzie tutaj, to gdzieś się dymiło nie będzie. I teraz tak, jeszcze mamy coś takiego. Pokażcie mi, jak te kwiaty będą wyglądały. Coś w tym stylu. Jeszcze takie brzydale wziąłem. A to? To jest w ogóle brzydkie. To nie chcę takich rzeczy. Dobra, mamy coś takiego. Coś takiego się udało zrobić. Inaczej wygląda to dziwnie, ale dobra, mamy też coś takiego dla dwóch osób. Tam mamy to, grill jest na zewnątrz, tam jest to. Dobra, co by tutaj jeszcze dać? Bardzo brązowo tutaj jest w ogóle, no ale dobra. Dajmy tutaj jeszcze taki kosz. O, jejkuś, jakie cudowne rzeczy. Czy my mamy tu hamak? O, hammock. Dobra, wpiszmy to. Hammock. Hammock. Dobra, tak nie. I poczekajcie. Dobra, dobra, dobra. Hammock jest potrzebny. Hammock jest, widzowie, bardzo potrzebny. I zobaczcie, mamy hamak. Ależ to, no mega. Tylko ta huśtawka mi się tutaj nie podoba. Więc widzowie, wiecie co ja zrobię? Po prostu dam tutaj dwa hamaki. I teraz patrzcie, to mi się naprawdę zdecydowanie bardziej podoba niż tamta huśtawka, ale powiem Wam, że brakuje też mi tutaj niestety kolorów, dlatego poustawiam gdzieniegdzie jakieś kwiatki, tylko też za dużo ich nie może być, więc w sumie tylko tutaj jeden się zmieści. Dobra, tutaj o jest kolejne. Dobra, i tutaj. No i teraz weźmy jakieś takie kwiatki, które będą miały naprawdę ładny kolor. Biały kwiatek. Dobra, on nie jest jakiś turbo wysoki, ale dobra, niech tak będzie. A tu niech będzie sobie żółty. Biały z powrotem. Tutaj będzie taki. Dobra, i tutaj już więcej nie ma. No dobra, więc niech sobie to tak będzie po prostu. Ej, ale to jest taki chill out tutaj właśnie. Chill room, o, można tak powiedzieć. Więc w ten sposób to, słuchajcie, wygląda. Tak się zastanawiam jeszcze, czy coś tutaj więcej trzeba, no ale nie wiem, powiem Wam szczerze. Picie. Może je postawię w sumie po tej stronie. Jak wynajdę miejsce, widzowie. Na razie niech to stoi Tu, okej. Więc to tak wygląda. Tutaj można sobie jeść, słuchajcie, i no jeść grilla oczywiście w tym miejscu. Teraz wypróbujemy oczywiście właśnie nasz hamak, więc sprawdzamy. Dwa takie same hamaki. Pyk. Ej. A, mogę spać w nocy, więc zaraz też chciałam zrobić noc, słuchajcie. No i tutaj mamy picie i tak dalej, a tutaj można sobie też skakać do wody, a tutaj mamy takie fajne miejsce właśnie, żeby siedzieć przy tym ognisku. Pyk, dobra, wygląda to tak. I patrzcie, można sobie tutaj fajnie tak siedzieć. Zobaczcie, jestem tu, dobra. I teraz pokażę Wam teraz tą miejscówę. Zobaczcie, jest całkiem sporo światła, co jest tym światem. I jest nawet przyjemnie, bym powiedziała. I teraz możemy się położyć, tylko no widzicie, od razu zasypiam. Ale naprawdę fajnie, że można tutaj się położyć i chillować. Więc widzowie, dajcie znać, czy w ogóle coś takiego się tutaj spodziewaliście. Totalnie inne rzeczy tutaj powstały niż były, no ale ten plac zabaw naprawdę nie jest tutaj teraz potrzebny, więc coś takiego. Można powiedzieć, że to taka niespodzianka dla Vito, bo czegoś takiego na pewno się tutaj nie spodziewał. Dawajcie znać, czy Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawiajcie mi tutaj łapeczkę do góry, subskrybujcie też kanał i zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. A ja się z Wami żegnam. Pa, pa!